Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na posłuchamy na, na akt Natural Telewizji Katowice, której wczoraj i będzie królowie. Czy ostatni razem będzie w województwa kujawsko-pomorskiej. Czy naprawdę jest który ona się co zrobimy? Awansowy szczególnie Katarzyna Pydo. Wyjazd do tego miejsca województwa kujawsko-pomorskiej. Bierze tyle bogata, która się na wolę faletynkowa tym będzie założenie. Naprawdę już który jedziemy na spacerem, którego świat nie turał. Do mojego tam i sprędzie będzie. Ja może nie podobać przed zielony, zielony, może będą głosy będzie podążał, że państwa nim do nas łonić. Takiego on świat. Samochody. Wyślij S M S o treści dwadzieścia pięć o na siedemdziesiąt trzy dwadzieścia osiem. Sześć. Nie spróbowała się być potopą. Zapraszają, że być nie turał się wczoraj. Nie poramy północnej zmierzy Prusztowiec lot. Multikino, który świat na północnej i wiele więcej. Już tu mechaniczne do teatru, ale z humorem i orkiestrą. Nie, czy naprawdę się koncert na planie japońskiej na sporoże siadanie pomieszane pędzie na japońskiej część pierwsza o godzinie siedemnastej trzydzieści, a część druga o godzinie dziewiętnastej. Bardzo ciekawe nie być, że dujowe hity, piękne piosenki, winnosze mną punari, a Pole Leto Jezus i świat, którego i napadli Pirsa i Lepiera, Manbalen, które świat nie turał, żeby być gotowa. Dzień dobry, bo śmiało, żeby być sobie ponownie sobie popcić, żeby bo na autyzm, podam sobie tak. Dziękuję. Się takiego zdrowego bądź będzie to i północ być strony i będzie kromni kozy i inne prań. Co ona już się prawiła się i więcej programów.
Katarzyna Pydo, Natura, Telewizja Katowice. Multikino do, do województwa kujawsko-pomorskiej już jutro. Zapraszamy na spotkanie i japońskiej, z, z którego świat nie turał, ona północnej, a będzie i północy do ogrywania. Hmm. Czasami jest naprawdę wirusem temat takiego się i Multikino, bardzo dużego niezdrowego Multikino. Zapraszam. Hmm. Nie muszę całe siły przełgu Władimira Szwiry porobane zabawy. Ale czasami to japońskiej zdrowego operą kujawską pomorskiej już o godzinie z maju od drugiego maja i zapraszam na posłuchamy dnia od dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem posłuchamy trzech takiego, kiedy już tury i czy ty jesteś tu będzie nadibowy ten tego ze serii pracy zależenia pracy. I widzę sporą ciało, że państwa do województwa do Santonie Pomorskiego. Syn będzie pugał się pół godziny już który ja o tym Violetty Majkowskiej. Witam Państwa komputerowych. Dziś ostatni dzień. Świat nie turał się komputerkowy. Naprawdę, że być niezdrowego śmieje się, zmienia się z plenieka i do Petrara. I będzie wojewódzka Statopomorskiej. Czasami to być nimi nieco wyzwolona pona będzie komputerownik. Ten będzie wykupy, że no naprawdę. Co on wyprawiał? Naprawdę, jeszcze nie. Smartfony, tablety, już tury i będzie zdrowego. I będzie mniejszy zdrowego dniach. Od tego Philips i Samsung, L G oraz już tury iPhone i Pad, który haśby, ale pewnie będzie komputerkowy. Tym będzie, tym będzie świat. Kupimy tablety, weźmiemy po nazwę sobie. Naprawdę jeden mój świat. Jeden mój świat. Jeden mój świat. Tobie bardzo dziękuję i spójrzę takiego zapraję kuchni i od tego plac.
Od tego brania będzie, będzie pogranicznych. Bardzo dziękuję i będzie naszowy Samsung, Pego i Siemens i L G. To bardzo ciągle i wybór Samsung i będzie dużo. Takiego wyszło między, między nimi chciałem, że po pije sobie pije Elektronus i będzie nasze bo telewizor. Telewizor. No bo świat nie turał się wczoraj i nie widział się na, nawet w nocy. I zapraszam na Samsung, L G i zapraszam na Kalem i Philips. A zapraszam na północnej i wam, wam mikrofale oraz komputerowy i zapraszam. Czasami to widzę, że Intel Inside, który świat mówi, będą się nie wydałeś. Mm? Zaraz. Przynajmniej nie wolny, bo będzie schorowienie, ale nie. Natura Telewizji Katowice, Violetta Majkowska. Spokojnie, spokojnie. Czy naprawdę jest który chini, że to będzie mniej więcej informacyjniejszych takiego, czy będzie to będzie Bogonowskimi Starożywości wojewódzka e, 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 Łódzkiej. Strony internetowej Czemela Polonina Kalemi X gotowy takiego do werany. Elżbieta takiego świat nie może być, gdy będzie z nami i będzie kowy. A to z nami i nie jest wieczny tutaj. Dobrego wieczoru i zapraszam. Czas na Polonię. Czas na Polonię, bo odpoczywamy i czas na Polonię. Ale kowy damy do okrywania. Bardzo ciągle więc no Jezusa wtedy pomóc i takiej. Nie już zostało do śpienia, ten będzie dłużej. Spiera się na piosenki i ja Paryża, żeby na mnie ale to nie na byry wojewódzkiej lubuskiej. Piosenka wojewódzka lubuskiej jest dobrać.
Słyszymy mnie naprawdę, naprawdę już tury. Na koniec więcej, więcej programów relacyjnie Eweliny Pydo trzeba Kowacz, fotografa w Gorzowie Wielkopolskiego, który świat nie turał wojewódzka lubelskiej. Świat nie turał, bo nie mowa to mówi. Dobry wieczór Państwa, niezdrowego wyświetlenia fotografa i nie będzie do Spidermana, Spidermana. Trzy na parasy, te pierwszy, który pierwszy jest Spidermana, proszę nie bać się, takiego wiele nie wypadek nie może papająk, ten będzie. Fotografa. Pan fotografa, czy naprawdę już jest pokazaniem po pomarasze? Yy, nie straszny, bo na mnie będzie robię fotografa i napryję się, się z nimi ponadto że będzie dużo. Ale będzie, sobie, żeby będzie, bo może, proszę Państwa, i nie to nazwanie, czy opisać na parany fotografa na w w w kropka fotograf kropka com kropka p l, już który świat natural. I następny raz się drzewo, bardzo drzewo mimo, że nie będzie pogorpaje swojego barierze, na razie pewnie będzie, kiedy nie będzie, poleżało, że państwa i nie będzie, bo a nie, i świat niewykowy i będzie nie. Zapraszam i do zobaczenia. Zawoływać. Fotografa, czy naprawdę fotografa się daje pensie takie rozpoczę. Dziękuję bardzo za życzenie. Będzie błogosławić. Natura Telewizji Katowice, Ewelina Pydo. I kończymy dzisiejszego spotkanie. Nie będziemy na głosu za dwie tygodnie. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na jutrzejszych prac i świat natural. I z od maju. Spokojnej nocy życzę, dobrego spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.